Cześć! Dzisiaj mam przed sobą dosyć dużych rozmiarów paczkę, a będzie to taka zabawka dla starszych osób, a dokładnie quadcopter. Zaraz zobaczymy, co to jest warte. Spróbuję się tego jakoś dostać. Jak widzimy, bardzo oklejone taśmą z wszystkich kierunków. Nie wiadomo, jak zacząć rozpakowywać. Pod spodem jest warstwa styropianu, jak można zauważyć. Jest trochę głośno, ale za chwilę będzie po wszystkim pewnie. Dobra, wiemy już, jest. Może na wstępie tylko powiem, że quadcopter ten kosztuje w zależności od wersji od trzydziestu siedmiu dolarów do osiemdziesięciu jeden dolarów. No i proszę bardzo, wyłoniła nam się jakaś końcówka. Dobra, niech będzie tak. Jest to jedna z tańszych zabawek tego typu. No, <laughs> nie jest to jakiś specjalnie wyrafinowany sprzęt. Tak jak mówiłem, dla starszych dzieci być może, dla jakichś zaawansowanych użytkowników oczywiście nie będzie to dobra propozycja. Jak widzimy, jest to Syma X pięć C. Ma to być wersja już taka trochę po udoskonalona, o tak powiem. Jak widzimy, urządzenie wyposażono w kamerkę. Ma ona rozdzielczość dwa megapiksele. Czy to jest realne dwa megapiksele, tego jeszcze nie wiem. Za niedługo nagram jakieś filmiki, wam to w opisie filmu powiem, czy to jest dwa czy zero przecinek trzy megapiksele, nie wiadomo na serio, co tam Chińczycy do tego włożyli. Cena różni się, ponieważ do tego urządzenia jest dodanych wiele, znaczy wiele dodatków. Można sobie dobrać zestaw z różną ilością baterii, bo o cenie decyduje zwłaszcza to, czy mamy Jedną baterię, dwie, trzy, cztery. Liczba baterii wpływa na koszt urządzenia. I kolejnym czynnikiem, który na to wpływa, jest też ta kamera właśnie, bo może być wersja bez kamerki. Wersja z kamerką oczywiście jest nieznacznie droższa. Ja spróbuję to za chwilę jakoś złożyć i próbny lot zrobimy. Co jeszcze mamy w kartoniku? Znalazła się jeszcze instrukcja w języku angielskim. Możemy sobie poczytać, co zrobić, aby uruchomić to urządzenie. No i mamy taki sterownik, który wyposażono też w kontroler L C D. Pewnie to są jakieś podstawowe komunikaty wyświetlane. Mamy dwa joysticki. Jeden góra, dół. Nie, w wszystkich kierunkach to działa. Przycisk załączania. I jeszcze jakieś przyciski, na razie nie wiem, do czego one służą. I tu jest jakaś atrapa innego kontrolera. <laughs> To tu jest atrapa chyba. Oczywiście nie można nic wciść. No i działa to na Wi-Fi w zakresie dwa przecinek cztery gigaherca. No, tu mamy jeszcze pokrywę na baterię. Trzeba odkręcić śrubeczkę, żeby się dostać. Jeszcze tylko dodam, że do zestawu zostały dołączone osłony na nasze śmigła, tak żeby przy pierwszym spotkaniu z ścianą się to nie uszkodziło. Jak mamy też y, zapasowe śmigiełka, proszę, w ilości czterech sztuk. Jest też śrubokręt i kabel U S B do ładowania naszego urządzenia. No i oczywiście bateria tu jest zapakowana. No i to chyba wszystko. No i jak widzimy, pod pokrywą baterii znalazły się jeszcze dwie rezerwowe bateryjki. Pojemność no, jest stosunkowo bardzo mała, sześćset miliamperogodzin, czyli no nie jest to jakaś porażająca wielkość. Pozwala nam to na około pięć do dziesięciu minut lotu. Większość tych quadcopterów tanich to właśnie charakteryzuje się tym, że e, mogą się poruszać przez maksymalnie dziesięć minut i na, oddalają się na odległość kilkudziesięciu metrów. Nie mają zazwyczaj funkcji autopowrotu, no chyba że uznamy powrót na ziemię albo spadnięcie na ziemię jako autopowrót, no to, to taka funkcja pewnie jest. Dobra, i ja, jak widzimy, są cztery gniazda na baterię. Oczywiście mamy chiński, chińskiego mini drona. To ja sobie do chińskiego drona włożę chińskie akumulatorki, które notabene są też godne polecenia. Można je śmiało kupić, nie ustępują niczym akumulatorkom dostępnym w Polsce, a są znacznie tańsze. No być może tu jest trzy tysiące, nie wiem, czy realnie jest trzy tysiące, może to jest dwa tysiące pięćset, ale w tej cenie są niezłe, czyli stosunek energii do Do ceny jest dosyć przyzwoity. Dobra, włóżmy sobie. O, coś się nam obudziło, proszę. Jak widać. Mhm. Trzeba pokrywę jednak założyć. Baterie mają tendencję do wypadania. Mruga nam tu coś w zielonym kolorze póki co. Mm. Proszę, unoszę do góry kontroler. Wartości na wyświetlaczu też się zmieniają płynnie, czyli jest ten potencjometr dos-, dosyć precyzyjny. Jestem w połowie, tak. Mhm. Lewo, prawo. Proszę teraz, to jest widoczne, też działa precyzyjnie. Działa, działa. Góra, dół też jest. Ok. To atrapa, jak mówiłem, przyciski też atrapa. Dobrze. Kontroler żeśmy uruchomili. Tu powinna być jeszcze jedna bateria. Zobaczmy, co to kryje. Te droższe wersje są sprzedawane z czterema zestawami baterii. Ja mam trzy, czyli można trzykrotny lot sobie zrobić, a później ładować. Niestety dosyć długo ładowanie takiej jednej bateryjki to jest no, kilkadziesiąt minut, czyli długo ładujemy, chwilę latamy, dlatego lepiej zaopatrzyć się w więcej baterii, jeżeli chcemy się chwilę chociaż pobawić, bo to powiedzmy mamy piętnaście dwadzieścia minut zabawy na tych trzech bateryjkach, czyli całkowicie niedługi czas. A jeżeli kogoś to wciągnie taka zabawa, no to niestety nie pobawi się. Dobra, lecimy dalej. No moja wersja, jak widać, jest też zaopatrzona w kartę pamięci cztery gigabajty. Nie wiem jakiej klasy. No trudno coś wyczytać. Jest made in Taiwan jedynie. No ale jeżeli została karta dana, to z pewnością zapis powinien być na poziomie akceptowalnym przez to urządzenie. Tak, i teraz pod kamerką mamy też schowek na baterię. Wystarczy, o, pociągnąć do siebie, podnosimy. Jest też ostatnia bateria schowana, czyli czwarta. Proszę, żeby ją wyjąć, wymienić. A żeby uzbroić urządzenie, musimy tu do wtyku, który jest trochę poniżej, proszę zasilanie podłączyć z bateryjki.
Pozycja jest wymuszona, innej się nie da. Możemy zamknąć i przyciskiem uruchomić urządzenie. Proszę, zaczął nam nawet na zielono i w jakimś takim <laughs> pomarańczowym kolorze mrugać. I zobaczymy teraz za chwilę, jak to lata, jak to w ogóle działa. A jeszcze może ważna jest dosyć waga. Zobaczmy, ile to realnie waży. Momencik. Udało się umieścić na wadze dziewięćdziesiąt siedem gramów. Uwaga. A jeszcze sprawdźmy, ile sama bateria waży. siedemnaście gramów. No, dwie baterie trzydzieści cztery gramy. Podobno da się dokonać przeróbki co do akumulatora, dać akumulatorek o większej pojemności. Są już takie rozwiązania dostępne. Jeżeli ktoś chce polatać, powiedzmy te więcej niż dziesięć minut, może większy akumulatorek zamontować, który tam wejdzie do tej komory. Yy, oczywiście ciężkie akumulatory spowodują, że będzie to urządzenie ciężko się miało unieść i w ogóle będzie może słabo sterowalne. Quadcoptery mają ogólnie to do siebie, że bardzo dobrze się utrzymują w powietrzu, nie ma problemów jak z jakimiś helikopterami czy z innymi urządzeniami. O, to może założymy sobie osłonę, proszę. Jest osłonka na nasze śmigiełka. Jest i druga. Do tych quadcopterów są też łatwo dostępne części zamienne. Można w Chinach dokupić sobie kolejne śmigła, czy też osłony, bo po iluś kilku upadkach możemy mieć jednak to uszkodzone. Zwłaszcza jeżeli tym się bawią dzieci. No i też trzeba uczulić ludzi, że to jest urządzenie potencjalnie niebezpieczne. E, takie śmigiełka uderzając w palce mogą też troszkę, no chociaż są takie tworzywo dosyć miękkie, proszę zobaczyć. Ale jednak może ładnie skaleczyć. No bo w kontakcie z okiem może być też bardzo niebezpieczne. Czemu do mnie leci?
Tak więc jestem już po kilku lotach, nawet po kilkunastu. O, mm, przeżyłem wiele upadków, zderzeń. No i co można zauważyć, proszę bardzo, i jedna z osłon już pękła. Na szczęście nie ma jakiejś wielkiej tragedii. Dostaliśmy cztery takie zapasowe osłonki. Producent to przewidział, że to jest krucha bardzo rzecz. No jest to też bardzo letkie tworzywo. Żeby to było lotne i lekkie, no to zastosowano bardzo delikatne te wzmocnienia. Co jeszcze trzeba powiedzieć? Zaczynając, proszę bardzo, kolejna strata, to gdzieś mi wypadła jedna z tych osłon diod L E D, które tu świecą w kolorze zielonym akurat i tył mamy czerwonym. I do lotu teraz jeszcze zaraz podpowiem, że ustawiamy zawsze do siebie w kolorze zielonym, aby nie stracić orientacji, jak to leci, bo łatwo się pogubić, jak jest daleko, po prostu nie widać, jak on jest ułożony. Czyli patrzymy tak, żeby zielone było w naszym kierunku, wtedy na pilocie kierując powrót, on będzie do nas wracał, a nie, nie oddalał się. To jest dosyć istotne. Co jeszcze? Urządzenie można skalibrować, nawet trzeba, ponieważ fabrycznie może być tak, czy po jakichś upadkach coś się przesunie i ciężar się nie tak rozmieści i przy starcie może być tendencja, że nam w jedną stronę ucieka ten quadcopter i w tym celu do kalibracji służą te przyciski, czyli wystarczy urządzenie załączyć. Tutaj robimy to samo i jak widzimy, proszę bardzo, na dole te kropeczki, które teraz tu widać, to są właśnie e, skala kalibracji, czyli jak mamy przesunięte. Czyli urządzenie, gdy nam ucie- na przykład uciekało w prawo, to tu sobie robimy, przesuwając w lewo przeciwwagę, żeby on nie miał tendencji, czyli delikatnie się wyprości. To samo robimy, jeżeli ma tendencję do uciekania w tą bądź tą stronę, to regulujemy to tym tu przyciskiem, góra-dół. Kolejna rzecz, jaką warto podkreślenia, to możemy robić zdjęcia i filmy, czyli bardzo ważna funkcja. Do tego służy ten oto przycisk. Przesuwając go do góry w czasie lotu robimy zdjęcie, a przesuwając w dół urządzenie zacznie nagrywać nam film. Teraz jest nieuzbrojony, a żeby go uzbroić, bo teraz po prostu podnosimy do góry, opuszczamy. Proszę, zapaliło się zielone światełko, czyli jest urządzenie teraz gotowe do lotu. Jeszcze możemy sobie wybrać, na jakich obrotach ma chodzić, czy ma latać szybko, czy wolno. Będzie pozycję, jak jest, świeci się H, to będzie wysokie obroty ma, a na niskich oczywiście zgodnie z tym, co się może domyśleć, jest L. Co jeszcze warto powiedzieć? Mamy tutaj też drugi przycisk, który służy do takich akrobacji trzy D, czyli robiąc manewr w lewo, w prawo i trzymając równocześnie to, quadcopter zrobi nam taki manewr, się odwróci o sto procent, bądź też tak się wywinie i powróci do swojej pierwotnej pozycji, czyli prawdopodobnie jest tam żyroskop, który dba, aby to urządzenie było cały czas w poziomie, a nie jakieś takie dziwne przyjmowało pozycje. No i to by było na tyle, czyli pilota żeśmy poznali. Proszę, jest uzbrojony, podnosi do góry. Urządzenie nie jest drogie, za dwieście złotych możemy takie coś mieć, czyli w-, zabawka dla starszych dzieci bardzo fajna. Nawet mi się podobało tym trochę polatać. Yy, można sobie nagrać oczywiście film z okolicy, z wysokości, bo jest się w stanie podnieść dosyć wysoko. Ale tak jak mówię, nie latamy na wiecznej pogodzie, ponieważ jak będzie silny wiatr, to co teraz ostatnio nie miałem, on się przesuwa z wiatrem. Z powrotem go jest bardzo ciężko sprowadzić. Po prostu nie umie wygrać z mocnym wiatrem, takim porywistym. Dlatego lepiej wybrać sobie spokojniejszą pogodę, wtedy możemy nim, nim sterować tak jak my chcemy, a nie tak jak przyroda chce. Dobra, to było na tyle. Subskrybujcie kanał, za niedługo kolejne ciekawe znaleziska z AliExpress bądź też z innych chińskich sklepów. Zapraszam też do przeglądania starszych filmów, zawsze coś ciekawego do siebie znajdziecie, coś możecie tanio w Chinach kupić. Pozdrawiam, cześć.